Jeszcze trochę tam tych pszczół zostało. No ale to chwila potrwa i tyle. Witajcie Państwo, dzisiaj przywiozłem kolejny rój, to już generalnie jest drugi rój. No i dzisiaj Wam pokażę, tu akurat nie ma ramek w środku. Ja wziąłem tą rojełapkę ze sobą, bo malowałem te rojełapki w nocy. Nie pomalowałem jednej ścianki, nie dałem ją powiedzmy na drzewo, ponieważ ona jest niepomalowana i tylko mam ją w bagażniku. Akurat do mnie zadzwonili strażacy, że rój wisi. Pojechałem go odebrać, no i odebrałem. Teraz będziemy go przekładać. Powoli robi się tych pszczół coraz mniej. Matkę nie udało mi się zobaczyć. No, ale tu ich trochę wisi.
Dobra, otwieramy tą rójkę i zobaczymy, co to jest.
O.
Piszą? Patrz, no a to. Nagrywaj to, jakie to jest fajne. Nie, tu jest dużo ramek, tu jest 7 ramek na pewno. Patrz, ile tylko na daszku jest.
Mhm.
Uwaga. Bo trząsnę. Patrz, cały ulu. Patrz, nagraj to. <laughs> Ile tam jest? Pa, ile wosku już odbudowały za chwilę, patrz. Dosłownie godzinę. No to węzę mamy odbudowaną, panowie. Dlaczego ja nie daję te pszczoły do piwnicy? Bo ja jej nie mam. <laughs> Ja idę w ryzyko i generalnie będę robił od razu dawać je do ula. No bo niestety ja tu nie mogę niczym na to poradzić. I będziemy po prostu od razu do ula tu Dobra, i zobaczcie, jaki tu jest wielkości rój. Po prostu no, ja myślałem, że mniejszy, ale jest mega duży. I bardzo łagodna pszczoła jest. To jest rój pierwak, czyli myślę, że pierwak, bo tu już cieplutko, panowie. Cycuchy wiszą. <laughs> Jedna ramka jest z takim suszem. Generalnie tu spadło, czy nie wiem, co się zdarzyło, ale jest fajne, bo te pszczoły tutaj od razu to, co ze sobą przyniosły, ten nektar, to oni tutaj go wleją i zaczną pracę. A, dobra, zobaczcie panowie, co tutaj się dzieje. Widzicie dobrze, tak? 2 dni temu tu jeszcze nic nie było. Teraz jest właśnie taki ruch. Ale posłuchajcie mnie teraz, co ja wam chcę tutaj pokazać. Przejeżdżacie, powiedzmy, w godzinie 14 tutaj, a widzicie taki ruch. Bo nie da się skłamać, że tu jest, powiedzmy, duży ruch.
Tak? Mówicie, ty no mam rój. Mam rój i w ogóle. Marcin dzisiaj do mnie pisał, że jechał i był duży ruch. Słuchaj Marcinku, jest tak, że sytuacja wygląda następnie. Jak chcesz być, powiedzmy, zabezpieczony, że tu masz pszczoły i tak dalej, musisz tam wejść i zapukać. Jak będziesz słyszał, że tam jest rój, tylko wtedy zabierasz. Nieraz jest tak, że tak jak widzicie teraz, to są strażaczki. To oni już pilnują tego ula, powiedzmy, by te pszczoły, które się wyroją, oni wleciały tutaj, tak? Wiecie? I teraz jest tak, że jak my zabierzemy tą rojołapkę do domu, wiadomo, że damy ją do piwnicy i tak dalej. W ogóle jak zabieramy ją, to trzeba ją sprawdzić, czy tam są pszczoły. Bo ja kiedyś jak zwoziłem te rojołapki, bo ja miałem ich jeszcze na Ukrainie, to montowałem, było ich naprawdę dużo, dużo takich rojołapek. No i słuchajcie, no nie da się każdy tak, nie chciało mi się każdy otwierać, patrzeć i tak dalej. Natomiast do domu przewoziłem ja rojołapki z 50-60 sztukami pszczół, tak to wygląda. Sprawdzajcie sobie, czy tam faktycznie jest rój. Ale zobaczcie, no to jest po prostu no mega. Ja już jak przyszedłem tutaj, to ja myślałem, że jest rój. Ale jeszcze go nie ma. Ja myślę, że dzisiaj, może nawet dzisiaj on jeszcze wejdzie. A nie musi. Może jutro, pojutrze, nie wiadomo. Może pszczelarz też obetnie matecznik i oni polecą z powrotem do swojego ula. No tak to wygląda. No będziemy czekać.